Ruch Narodowy, Mocarska Paulina, 0 głosów. Chociaż jeden głos oddałem. Czyli to już jest sfałszowane, ponieważ jeden głos na tę panią oddałem. I teraz jeszcze Nowa Prawica. Tutaj Komitet Wyborczy Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. Zubrzycka Anna. Jeden głos jest, czyli karta wyborcza na Nową Prawicę nie została sfałszowana, a karta na Ruch Narodowy została sfałszowana. Pokażę to jeszcze raz. O właśnie. Mocarska Paulina 0. Czyli Ruch Narodowy, no, fałszowane po prostu. Wyniki oddane na Ruch Narodowy po prostu są fałszowane. Prawdopodobnie na Nową Prawicę też, ale akurat nie w tej komisji. Także, proszę Państwa, to jest jawny dowód na fałszerstwo wyborcze. Przykro żyć w takim kraju, gdzie standardy są jak na Białorusi. I nie sądzę, że nawet to by się zmieniło, gdyby była inna władza.